Siema, siema wszystkim, ja jestem Gzielek, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak poprawnie grać pod W K. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to wpiszcie kodzik gzielek w sklepie Fortnite. Dawno nie było tej serii, dlatego jeżeli chcecie, żeby ona powróciła, seria z poradnikami, to zostawcie jak najwięcej łapek. Zachęcam również do subskrypcji z dzwoneczkiem, a teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, pierwszą i najważniejszą rzeczą, jaką musicie zrobić, żeby poprawnie y, grać pod W K, jest to, żebyście byli pewni, że wygracie walkę. Chodzi tutaj o to, że y, podczas walki nie możecie być y, niepewni, nie możecie się zawahać, bo wtedy to skutkuje przegraną walką albo no niepewną walką. Polecam wam być mega skupiony podczas każdej walki, być mega przekonanym, że to wy wygracie walkę. I na przykład ostatnio w tamtym sezonie nie byłem jakoś tak super pewny s-, y, siebie, ale w tym sezonie, jak możecie zauważyć, już mam trochę punktów jak na mały okres czasu o resetację punktów, bo po prostu gram cały czas pod W K i nie boję się żadnego przeciwnika. Mając low H P po prostu zabijam, bo wiem, że ich zabiję, a nie oni mnie. Nieważne k-, kogo podjeżdżam, y, czy ktoś mnie podjeżdża, zawsze ich zabijam, dlatego polecam wam być przekonanym, że zawsze wygracie walkę. I teraz powiem wam już drugi sposób. Więc drugim sposobem jest to, że nie możecie walczyć zbyt długo, bo wtedy zlatują się inni przeciwnicy i może to skutkować waszą śmiercią. Z mojego doświadczenia wiem, że każdy fight powinien trwać około dwadzieścia sekund, tak żebyście zabili swojego przeciwnika i jak najszybciej. Trzeci sposób to wywieranie ciągłej presji na przeciwniku, tak żeby wiedział, że walczy z jakimś tryhardem, a nie gościem, któremu siądzie psycha i gdy dostanie sto. Wasz przeciwnik będzie wtedy panikował, bo wiecie sami, że jak ktoś wam nie daje się w ogóle uleczyć, to znaczy, że ogarnia gierkę i stara się zrobić tak, żeby to on miał pełny komfort podjeżdżania, a nie wy. Czwarta rzecz, jaką powinniście robić w W K U, to to, że musicie robić przemyślane edycje budowli i trafiać ważne strzały. Mam na myśli to, że gdy macie okazję do walnięcia mu pompy za sto i jej nie trafiacie, to marnujecie tak właściwie swoją okazję, co wiąże się z przedłużeniem waszej walki. Mega ważne jest też to, żebyście stosowali jak najwięcej trików z piece controla, boksowali go za każdym razem, gdy będzie próbował wam gdzieś wyjść, i wtedy go zabijać, bo będzie całkowicie w waszym boksie. Skoro mamy omówiony czwarty punkt, to zapraszam do piątego, już ostatniego na dziś. Więc piąty punkt to oglądanie pro playerów, jak oni W K ują i oglądanie różnych innych poradników pod W K. Jeżeli będziecie oglądali innych znanych prosów, jak W K ują i wykorzystywać ich triki w waszych grach, to z pewnością poziom waszego W K U się podniesie i nie będziecie ciągle ginąć na arenkach. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli filmik wam się spodobał i przydał przede wszystkim, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Wpisujcie kodzik gzielek w sklepie Fortnite, wbijajcie na Discorda, link w opisie, a ja już się z wami żegnam, siema!